W dzisiejszym filmie zagłębimy się w głośne śledztwo włoskiej policji, które ujawnia przerażające fakty o chuliganach Interu i A C Milan. Kim naprawdę byli przywódcy dwóch największych włoskich ekip i dlaczego prokuratura mówi o mafijnych metodach i milionach euro przepływających przez stadion San Siro. Włoski świat piłki nożnej, który przez dekady karmił się romantycznymi opowieściami o oddanych kibicach, spektakularnych derbach i magicznych nocach na stadionie San Siro, nagle znalazł się w samym centrum potężnej burzy, która odsłoniła najmroczniejsze kulisy futbolowej pasji. Wszystko zaczęło się od zapowiedzi śledztwa o kryptonimie Doppia Curva, ogłoszonego przez prokuraturę w Mediolanie oraz przez centralne jednostki włoskiej policji, które zajmują się zwalczaniem przestępczości zorganizowanej. Dochodzenie to dotyczy bardzo delikatnego i zarazem niepokojącego tematu, możliwych powiązań między najbardziej wpływowymi grupami kibiców zorganizowanych, tak zwanych chuliganów, a jedną z najgroźniejszych mafii świata, kalabryjską Ndranghetą. To nie była zwykła operacja policyjna. To było potężne uderzenie w struktury, które przez lata działały w cieniu trybun ukryte za transparentami, dymem rac i hałasem bębnów. Funkcjonariusze aresztowali dziewiętnaście osób, spośród których część miała odgrywać kluczową rolę w kierowaniu strukturami kibicowskimi Interu i A C Mediolanu, dwóch potężnych klubów, których siedziby dzieli zaledwie kilka ulic, a których historia splata się od dziesięcioleci w fascynującym, ale i brutalnym spektaklu sportowej rywalizacji. Na specjalnie zwołanej konferencji prasowej w jednej z sal sądu w Mediolanie prokuratorzy przedstawili mediom druzgocące informacje. Zgodnie z ich relacją podejrzani będą musieli się zmierzyć z poważnymi zarzutami, wśród których dominują oskarżenia o udział w organizacji przestępczej, stosowanie metod charakterystycznych dla mafii, wymuszenia rozbójnicze, brutalne napaści oraz inne przestępstwa związane z zastraszaniem i nielegalnym przejmowaniem wpływów. Dochodzenie wykazało, że podejrzani nie tylko prowadzili działania przestępcze w obrębie stadionu, lecz także dążyli do przejęcia kontroli nad całą działalnością gospodarczą związaną z meczami rozgrywanymi na San Siro, legendarnym obiekcie sportowym, który stał się miejscem kultu dla fanów piłki z całego świata. Atmosfera była napięta już wcześniej, jednak wszystko osiągnęło punkt krytyczny na kilka tygodni przed aresztowaniami, kiedy doszło do szokującego aktu przemocy, który poruszył nawet najbardziej zatwardziałe środowiska kibicowskie. Andrea Beretta, jeden z przywódców grupy chuliganów Interu, zabił Antoniego Bellocco, byłego szefa lokalnej komórki Ndranghety, który z biegiem lat wyrósł na jedną z czołowych postaci w kręgach kibiców tego mediolańskiego klubu. Ta zbrodnia dokonana w okolicznościach, które nadal są przedmiotem dochodzenia, wzbudziła ogromny niepokój wśród śledczych i stała się bezpośrednim impulsem do rozpoczęcia skoordynowanej operacji policyjnej, której kulminacją było zatrzymanie dziewiętnastu osób pod koniec września.
Ważnym aspektem tej sprawy jest stanowisko samych klubów. Zarówno Inter, jak i A C Milan zostali formalnie uznani za strony pokrzywdzone w postępowaniu, co oznacza, że nie są oskarżane o współudział, lecz jednocześnie muszą udowodnić, że całkowicie odcięły się od wszelkich kontaktów i relacji z osobami prowadzącymi działalność przestępczą pod przykrywką wsparcia kibicowskiego. Prokurator Marcello Viola podkreślił, że kluby będą musiały wykazać realne działania prewencyjne, które mają na celu przeciwdziałanie infiltracji przez elementy dewiacyjne, zagrażające zarówno wizerunkowi klubów, jak i bezpieczeństwu ich otoczenia. Aby zrozumieć wagę tej sprawy, należy cofnąć się do korzeni zjawiska ultrasów. Termin ultra, wywodzący się z języka łacińskiego, oznaczał pierwotnie postawę ekstremalną i był przypisywany działaczom politycznym w burzliwym dwudziestym wieku. Dopiero później słowo to zostało przyswojone przez środowiska piłkarskie, które potrzebowały nazwy na określenie najbardziej zagorzałych i zorganizowanych grup kibiców. W Mediolanie już od lat siedemdziesiątych można było zaobserwować stopniowe formowanie się takich grup. Kibice Interu i A C Milan zaczęli gromadzić się w określonych sektorach stadionu San Siro, gdzie tworzyli zwarte społeczności, które wyróżniały się intensywnym dopingiem, oprawami meczowymi i ogromnym zaangażowaniem emocjonalnym. Z czasem obecność polityki na trybunach stała się bardziej wyraźna. W tamtych latach klimat społeczny i polityczny we Włoszech był wyjątkowo napięty. Zamachy, protesty, skrajne ideologie. Stadiony stały się swoistym lustrem tych nastrojów, a niejednokrotnie także miejscem ich eskalacji. Mimo to przynależność do grupy ultrasów była wtedy raczej sposobem na manifestowanie lojalności wobec klubu, a niekoniecznie działalnością przestępczą. Dopiero w latach osiemdziesiątych, pod wpływem zagranicznych wzorców, szczególnie chuliganów z Wielkiej Brytanii i Europy Wschodniej, przemoc fizyczna zaczęła być integralną częścią stylu chuliganów. W samej stolicy Lombardii sytuacja szybko się zaostrzyła. Grupy kibicowskie obu klubów, zmuszone do zmian wewnętrznych i presji zewnętrznej, zaczęły reorganizować się na nowo. Część chuliganów Interu przeniosła się na północną trybunę stadionu, tworząc Curvę Nord, natomiast najwierniejsi fani A C Milan skupili się na południowej stronie Curvę Sud. Te dwie frakcje z czasem przekształciły się w potężne, niemal autonomiczne organizacje, których działalność daleko wykraczała poza zwykłe kibicowanie. Z biegiem lat obie Curvi zaczęły profesjonalizować swoją działalność. Grupy ultrasów A C Milan, a później Interu, zdecydowały się scalić wewnętrzne struktury, tworząc jednolite organizacje o hierarchicznej strukturze, w której najważniejsze decyzje podejmowane były przez niewielkie grono liderów. Nie wszystkim taka zmiana przypadła do gustu. Część dawnych liderów została odsunięta na boczny tor, co spowodowało wewnętrzne konflikty i napięcia. W tej sytuacji organizacje przestępcze, w tym Ndrangheta, znalazły idealną przestrzeń do budowania relacji z decyzyjnymi osobami odpowiedzialnymi za funkcjonowanie Curvi.
Kontrola nad Curvą dawała ogromną władzę, nie tylko nad atmosferą na stadionie, ale także nad konkretnymi dochodami. Sprzedaż gadżetów kibicowskich, organizacja wyjazdów, dostęp do puli biletów, a nawet wpływy z nielegalnych transakcji, wszystko to mogło być podporządkowane interesom mafii. San Siro, miejsce wielkich piłkarskich bitew, zaczęło również być polem gry dla ludzi, których celem nie była sportowa chwała, lecz władza, pieniądze i wpływy. W centrum uwagi włoskiej opinii publicznej znalazło się jedno z najbardziej złożonych i niepokojących śledztw ostatnich lat, którego konsekwencje sięgają daleko poza granice samego świata sportu. Chodzi o dochodzenie, które dotyczy przenikania przestępczości zorganizowanej do struktur związanych z profesjonalnym i półprofesjonalnym futbolem na najwyższym poziomie. Giovanni Melillo, prokurator od lat zajmujący się zwalczaniem mafii we Włoszech, jasno i jednoznacznie nakreślił istotę problemu. Wskazał, że prowadzone postępowanie nie tylko ujawnia zagrożenie infiltracją przez mafię środowiska piłkarskiego, lecz również pokazuje, jak długo udawano, że tego rodzaju powiązania nie istnieją lub że nie mają one wpływu na codzienne funkcjonowanie klubów, ich otoczenia i kibiców. Podkreślił, że nadszedł moment, aby przestać zamykać oczy na to, co dzieje się za kulisami stadionów i zacząć nazywać rzeczy po imieniu. W ramach śledztwa, które wciąż się rozwija, funkcjonariusze policji dokonali przeszukania domów ponad pięćdziesięciu osób, z czego aż dziewiętnaście zatrzymano. Wśród nich znaleźli się czołowi przedstawiciele obu największych grup kibiców zorganizowanych w Mediolanie, Curva Nord wspierająca Inter oraz Curva Sud lojalna wobec A C Milan. Skala działań operacyjnych i ich zakres ujawniają złożoność problemu. W toku postępowania wyłoniono dwa zasadnicze poziomy działalności przestępczej. Pierwszy z nich obejmował bezpośrednie kontrolowanie przez ultrasów przepływu pieniędzy generowanych przez działalność związaną z klubem, zarówno oficjalną, jak i nieoficjalną. Drugi poziom wskazywał na głębsze i bardziej niepokojące uwikłanie – wpływ kalabryjskiej mafii 'Ndrangheta, jednej z najpotężniejszych organizacji przestępczych nie tylko we Włoszech, lecz także na świecie, która od dekad rozbudowuje swoje struktury i wpływy w różnych dziedzinach życia publicznego. W tym samym czasie równolegle do głównego śledztwa szczególną uwagę poświęcono także działalności biznesowej rozwijającej się wokół stadionu San Siro, monumentalnego obiektu, który przez dziesięciolecia gościł największe wydarzenia sportowe i stał się ikoną włoskiej piłki. Śledczy doszli do wniosku, że zarówno Curva Nord, jak i Curva Sud stopniowo przejmowały kontrolę nad różnymi aspektami działalności komercyjnej w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu. Chodziło nie tylko o zarządzanie nieformalnymi parkingami dla kibiców, ustawianie i kontrolowanie liczby food trucków, sprzedaż biletów czy pamiątek klubowych, ale również o rozbudowany system zależności finansowych i osobistych, który pozwalał grupom ultrasów czerpać korzyści z każdego meczu, bez względu na jego rangę. Co więcej, śledczy stwierdzili, że część osób objętych postępowaniem może być także powiązana z handlem zakazanymi substancjami, co jeszcze bardziej zaciemnia obraz środowiska, które przez wielu postrzegane było jako grupa lojalnych i pełnych pasji kibiców.
Gdy spojrzy się w przeszłość, nie sposób nie wspomnieć o specyficznym porozumieniu, jakie zawarły między sobą obie frakcje ultrasów, Curve Nord i Curve Sud, już w latach osiemdziesiątych. Był to nieformalny pakt o niewojowniczości, który miał zapobiec wybuchom przemocy podczas derbów Mediolanu, znanych jako Derby della Madonnina. Choć oficjalnie chodziło o utrzymanie porządku i zachowanie bezpieczeństwa na stadionie, z czasem okazało się, że porozumienie to miało również drugie dno. W rzeczywistości umożliwiło ono obu grupom współpracę na płaszczyźnie finansowej. Wspólne wykorzystywanie potencjału stadionu przynosiło znacznie większe korzyści niż działanie przeciwko sobie. Dzięki temu zacierano granice rywalizacji poza boiskiem, a wzajemna współpraca stawała się bardziej opłacalna niż otwarty konflikt. Te iluzje zachowano również podczas jednego z najważniejszych wydarzeń sportowych ostatnich lat, jakim był półfinał Ligi Mistrzów UEFA w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w którym zmierzyły się ze sobą Inter i A C Milan. Mecz ten przykuł uwagę nie tylko fanów we Włoszech, lecz również milionów kibiców na całym świecie. Jednakże właśnie w tym czasie, w cieniu sportowej rywalizacji, prowadzone podsłuchy wykazały, że przedstawiciele obu grup ultrasów osiągnęli porozumienie dotyczące podziału dochodów z finału, niezależnie od tego, która z drużyn miała ostatecznie w nim zagrać. Tym samym ukazano prawdziwą naturę relacji między kerwami. Brutalna rywalizacja była jedynie teatralnym przedstawieniem dla tłumów, a rzeczywiste interesy rozgrywały się za kulisami. Jednak napięcia nie dało się całkowicie uniknąć. Po tym jak Inter pokonał A C Milan w rewanżowym meczu półfinałowym, skrzydłowy Nerazzurrich Federico Dimarco, uniesiony emocjami i euforią, chwycił za mikrofon i na murawie zaintonował przyśpiewkę, która w przeszłości była śpiewana przez ultrasów Interu, lecz została wycofana ze względu na wcześniejsze porozumienie. Słowa tej pieśni były obraźliwe wobec Curve Sud i ich sympatyków, co wywołało natychmiastową reakcję. Przed domem piłkarza pojawił się groźny transparent, którego treść miała charakter jawnego ostrzeżenia. Zaskoczeniem dla wielu kibiców była postawa lidera Curve Nord, Marco Ferbico, który publicznie przeprosił kibiców A C Milan i stwierdził, że Dimarco nie był świadomy istniejącego porozumienia. Sam piłkarz, widząc reakcję środowiska, opublikował przeprosiny, tłumacząc swoje zachowanie jako chwilę bezmyślności, emocjonalnego uniesienia po historycznym zwycięstwie. Ostatnie lata przyniosły jednak znacznie poważniejsze wydarzenia, które całkowicie zmieniły krajobraz ultrasów Interu. Decyzja o przekształceniu licznych mniejszych grup w jedną zwartą organizację pod nazwą Curve Nord Milano miała daleko idące konsekwencje. Wielu dawnych liderów i zasłużonych członków zostało odsuniętych od wpływów i decyzji, co doprowadziło do głębokich podziałów. Powrót na stadion byłego lidera Vittoria Bojoczego, który po ponad dwudziestu latach wyszedł z więzienia, miał być dla niego triumfalnym powrotem, ale zakończył się tragicznie.
dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Boiocchi został zastrzelony przez nieznanych sprawców w zamachu, który nadal nie został w pełni wyjaśniony. Zaledwie dwa lata później doszło do kolejnego dramatycznego wydarzenia, które wstrząsnęło całym środowiskiem kibicowskim. czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Andrea Beretta, jeden z obecnych liderów Curve Nord, zabił Antonio Bellocco, byłego szefa jednej z najpotężniejszych rodzin Ndranghety, który zyskał ogromne wpływy wśród ultrasów Interu. Bellocco był postacią dobrze znaną w przestępczym świecie i cieszył się szacunkiem oraz autorytetem, którego nie sposób było zlekceważyć. Według ustaleń śledczych jego obecność w Curve Nord nie była przypadkowa. Został on tam wprowadzony przez samego Marco Ferbico, co miało stanowić część szerszego planu przejęcia działalności finansowej i organizacyjnej związanej ze stadionem San Siro. Obecność Bellocco powiązanego z mafią w strukturach ultrasów nie była jedynie osobistą ambicją. Symbolizowała oficjalne połączenie świata przestępczego z kibicowskim. Beretta, który przez lata również pełnił wpływowe funkcje, miał popaść w konflikt z Bellocco o pieniądze i kontrolę nad przepływem gotówki związanej z Curvą. Według wstępnych informacji to właśnie spór o finanse doprowadził do śmiertelnego starcia, które na nowo postawiło pod znakiem zapytania granice, jakie wyznaczają lojalność, władza i pieniądz w świecie, który kiedyś był tylko stadionową pasją, a dziś stał się polem walki o wpływy i dominację. W centrum trwającego dochodzenia, które rzuciło cień na włoski futbol i ukazało skalę powiązań pomiędzy światem ultrasów a przestępczością zorganizowaną, szczególną uwagę śledczych przyciągnęła postać Marco Ferbico. To właśnie on w ciągu ostatnich lat wyrósł na jednego z najważniejszych i najbardziej wpływowych liderów Curve Nord, grupy wspierającej Inter. Jego obecność w dochodzeniu nie była przypadkowa. Zgromadzone dowody, w tym podsłuchy telefoniczne, wskazywały wyraźnie, że Ferbico prowadził rozmowy z kluczowymi osobistościami związanymi z klubem. Jedna z nich dotyczyła bezpośredniego kontaktu z trenerem Interu, Simone Inzaghim, co wzbudziło niemałe poruszenie zarówno wśród śledczych, jak i opinii publicznej. Rozmowa, która miała miejsce tuż przed finałem Ligi Mistrzów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, była szczególnie istotna, ponieważ sugerowała, że Ferbico próbował wywrzeć wpływ na decyzję klubu poprzez osobiste prośby skierowane do trenera. Według zarejestrowanych nagrań, lider ultrasów poprosił szkoleniowca Nerazzurrich o lobbowanie u zarządu w sprawie zwiększenia puli biletów przeznaczonych dla fanatyków z Curvy. Mimo że Simone Inzaghi współpracował z policją i złożył wyjaśnienia, nie przedstawiono mu zarzutów, lecz samo jego zaangażowanie w rozmowę z osobą będącą centralnym punktem śledztwa postawiło go w niewygodnej pozycji. Prezes Interu Giuseppe Merate odciął się od całej sytuacji, zaznaczając, że klub współdziała z organami ścigania, nie utrzymując przy tym żadnych nieformalnych relacji z liderami środowisk kibicowskich. Zarówno w Interze, jak i w A C Milan obecność ultrasów jest nieodłącznym elementem krajobrazu stadionowego. Grupy te są odpowiedzialne za tworzenie niezwykle efektownych opraw meczowych, wspierają drużyny nie tylko w trakcie spotkań, ale także w codziennym życiu klubu.
Mimo to formalnie kluby są uznane przez śledczych za strony poszkodowane, ponieważ jak dotąd nie ujawniono żadnych twardych dowodów na ich bezpośrednie zaangażowanie w proceder. W cieniu wydarzeń, które przyciągają uwagę kibiców z całego świata, pojawił się również wątek kapitana A C Milan, Davide Calabrii. Jego nazwisko pojawiło się w materiałach śledztwa, kiedy wypłynęły podsłuchy sugerujące, że spotkał się on w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z Lucą Luccim, liderem Curve Sud, znanym z przeszłości kryminalnej i wcześniejszego skazania za przestępstwa narkotykowe. Calabria został wezwany na przesłuchanie i wyjaśnił, że spotkanie nie miało charakteru konspiracyjnego. Według jego relacji Lucci samodzielnie się z nim skontaktował, twierdząc, że chce porozmawiać o aktualnej sytuacji w drużynie, o atmosferze w szatni i o ostatnich słabych występach zespołu. Kapitan Milanu podkreślił, że rozmowa ta była krótka i nie miała wpływu na jego decyzje ani działania. Ważnym elementem dochodzenia pozostaje działalność prowadzona wokół stadionu, zarówno w obrębie jego murów, jak i poza nimi. Jak wcześniej wspomniano, prokuratura zwróciła uwagę na to, że Curve Nord i Curve Sud nie tylko współpracowały, ale również zarabiały znaczne sumy, czerpiąc zyski z pozornie zwykłych czynności takich jak organizacja parkingów, obsługa mobilnych punktów gastronomicznych, a także kontrola nad nielegalną dystrybucją biletów. Okazało się, że wiele z tych transakcji odbywało się poza oficjalnym kanałem sprzedaży. Kibice często kupowali wejściówki bezpośrednio od ultrasów, którzy dysponowali własnymi bramkami wejściowymi na stadion. Te specjalne punkty były obsługiwane przez stewardów lojalnych wobec grup kibicowskich, którzy nie tylko nie sprawdzali dokumentów tożsamości, ale przepuszczali przez bramki osoby, które wcześniej zostały odpowiednio poinstruowane. Dzięki temu systemowi omijano oficjalne procedury, a grupy ultrasów miały pełną kontrolę nad tym, kto i kiedy wchodził na stadion. Podobnie wyglądała sytuacja podczas meczów wyjazdowych. Osoby, które należały do struktur Curvi, były automatycznie objęte systemem organizacji wyjazdów. Wystarczyło zapisać się na listę, a cała logistyka, od zakupu biletów po transport, była zapewniona przez samych ultrasów. Działalność ta, prowadzona od lat, przynosiła znaczące zyski, a jednocześnie pozwalała utrzymać wpływ na środowisko kibiców i ich zachowania. Choć śledztwo wciąż znajduje się na stosunkowo wczesnym etapie, już teraz widać wyraźnie, że jego konsekwencje mogą być dalekosiężne. Sprawa pokazuje, jak bardzo potrzebne jest nowe podejście do relacji pomiędzy klubami piłkarskimi a ich najzagorzalszymi sympatykami. To, co dziś jest ujawniane na drodze śledczej, przez lata było tematem niedopowiedzianym, znanym wielu, lecz rzadko wypowiadanym publicznie. Już w dwa tysiące osiemnastym roku inne dochodzenie ujawniło, że mafia kalabryjska 'Ndrangheta posiadała kontrolę nad strumieniem pieniędzy płynącym przez struktury ultrasów Juventusu. Znany włoski pisarz i dziennikarz śledczy Roberto Saviano, autor scenariusza do słynnego serialu Gomorra, od lat ostrzegał przed związkami mafii ze sportem.
W jego ocenie głównym źródłem dochodów wielu grup ultrasów nie jest już tylko działalność stadionowa, lecz coraz częściej handel zakazanymi substancjami. Jako przykład podaje przypadek wspomnianego już Luki Lucciego, który został zatrzymany w dwa tysiące osiemnastym roku. Kamery monitoringu zarejestrowały, jak przyjmuje przesyłkę z zakazanymi substancjami, dostarczoną prosto z Hiszpanii przez członków albańskich klanów, z którymi ściśle współpracował. Lucci przyznał się do winy i został skazany na osiemnaście miesięcy więzienia, ale jego sprawa pokazała, że środowisko kibicowskie może służyć jako wygodne zaplecze dla mafijnych operacji. Saviano podkreślił również, dlaczego uważa, że kluby piłkarskie nie są całkowicie niewinne. Jego zdaniem ultrasi mają potencjał do wywierania ogromnej presji na kluby, ponieważ wystarczy odpowiednia organizacja protestu, obraźliwa przyśpiewka o charakterze rasistowskim lub rzucenie przedmiotów na boisko, aby mecz został przerwany, klub ukarany grzywną, a w skrajnych przypadkach nawet cofnięty w tabeli. Dzięki temu zyskują narzędzie nacisku, którym mogą skutecznie wpływać na decyzje dotyczące trenerów, piłkarzy czy polityki klubu. W wielu przypadkach, jak podkreśla Saviano, mafia idzie ramię w ramię z ultrasami, oferując im wsparcie, a jednocześnie czerpiąc zyski z chaosu, który wspólnie mogą kontrolować. Kluby doskonale znają twarze i nazwiska tych, którzy przewodzą tym grupom, wiedzą, kto odpowiada za niepokojące incydenty, a mimo to niezwykle rzadko decydują się na ich zgłaszanie do odpowiednich służb. Juventus, Inter, A C Milan. Wszystkie te wielkie marki futbolu od dawna mają świadomość, że świat ultrasów i struktury Ndranghety wzajemnie się przenikają. Co więcej, zdają sobie sprawę, że futbol i środki odurzające to dwa powiązane ze sobą rynki, które wzajemnie się wspierają, tworząc niebezpieczną symbiozę, w której klubowe barwy i mafijne układy zlewają się w jedno.